Cześć, witam Was na kanale IBIS GEAR Polska, z tej strony Pikacz. Dzisiaj jestem w Radomiu, na zalewie na Borkach. Takiej nomenklatury tutaj się używa, Jezioro Radomskie. Będę łowił dzisiaj na bocznego troka i przybliżę Wam dokładniej tą technikę. Może nie dla wszystkich ona ten doskonale znana. Dla mnie zresztą też, nie jestem jakimś wielkim fanatykiem, natomiast pokażę Wam, jak zrobić zestawy, jakich, jakiego sprzętu używać, jakich, węd-, jakich wędek, jakich kołowrotków, no i to co najważniejsze, czyli jakich przynęt. Oglądajcie dalej, hej! Dzisiaj łowimy na bocznego troka. Może najpierw troszeczkę o samej technice, o samym sposobie łowienia, o bocznym troku. No, chyba jedna z najbardziej takich zawodniczych metod łowienia okoni. Przede wszystkim dlatego, że jest bardzo skuteczna, jeżeli chodzi o jej konstrukcję. Sam boczny trok polega na tym, że do linki głównej, od linki głównej odchodzą dwa troki. Jeden dłuższy, na którego końcu dowiązujemy sobie haczyk, a na nim będzie nasza przynęta, i krótszy, do którego dowiązujemy sobie ciężarek. Co daje taki sposób prezentacji? Na pewno to, że w porównaniu do innych technik łowienia, akurat teraz będziemy mówić o okoniach, czyli na małe przynęty, zasięg rzutu jest naprawdę bardzo, bardzo duży w porównaniu do pozostałych technik łowienia na małe przynęty, bo można naprawdę zarzucić tą przynętę bardzo daleko, bo ten ciężarek po prostu może być dużo cięższy, a jak gdyby sama prezentacja przynęty nie straci na naturalności. Jeżeli założymy na wodę płytką główkę ciężką i małą przynętę, no to ona nie będzie atrakcyjna dla, dla okonia podczas opadu. Przeważnie, jeżeli bardzo dobrze rzutują, to też może to pomóc. Jeżeli chodzi o samą, o kolejną zaletę. Kolejna zaleta jest na pewno taka, że w większości przypadków okonie przebywają przy dnie, a boczny trok polega na tym, że prowadzimy właśnie przynętę przy samym dnie, na wysokości tego krótszego troka, czyli ta przynęta pozostaje przez cały czas, w, tak powiem, w polu rażenia okonia, tam gdzie on powinien być.
To jest troszeczkę obusieczny miecz, no bo jest to zaleta, jeżeli te okonie przy tym dnie są, tak jak to bywa w większości przypadków, natomiast jest to duża wada, jeżeli akurat na przykład w poszukiwaniu drobnicy, albo jest akurat taki dzień, popłynęły sobie do powierzchni, no bo wtedy już tym bocznym trokiem na pewno ich nie złowimy. Jeżeli chodzi o zalety, mm, luźny trok z przynętą, dlatego ta ryba bardzo łatwo sobie może tą przynętę pobrać. Przeważnie połykają głęboko i to też jest wada, bo jak ktoś chce tę rybę potem wypuścić, no to czasami naprawdę temu okoniowi trzeba bardzo głęboko zajrzeć do paszczy, żeby mu tą przynętę przyjąć i nie zawsze on wróci w doskonałej kondycji do wody. Kolejna wada dla mnie, ja nie jestem wielkim fanem bocznego troka właśnie głównie dlatego, jest taka, że no ten zestaw bardzo się plącze, jeżeli nie będziemy uważać podczas przemieszczania się pomiędzy miejscami, pomiędzy kolejnymi miejscówkami, łowiskami, no to naprawdę może nam się tak splątać. Ja dzisiaj, nawet podczas dzisiejszego właśnie łowienia, kilkukrotnie już przywiązywałem zestaw, bo nie miałem nerwów, żeby po prostu wziąć i, i go sobie rozplątywać. Tutaj idealny przykład wady, jaką jest w bocznym troku plątanie się zestawu. Mam tutaj takie coś, że szydełko by się przydało i ktoś z sokolim wzrokiem. Nie mam ani jednego, ani drugiego, niestety, przy sobie. Odplątujemy. Ale metoda skuteczna, także warto czasami się nad nią pochylić. No, lubi się plątać ten zestaw. Ale może, nie wiem jak dzisiaj, okazać się skuteczny. Jeżeli chodzi teraz o sprzęt, ten grubszy, czyli wędkę i kołowrotek. Kołowrotek na pewno fajnie by było, gdyby miał oczywiście precyzyjny hamulec, taki, który łatwo można sobie wyregulować, szczególnie podczas łowienia na plecionkę. Jeżeli chodzi o łowienie na żyłkę, to już nie jest aż tak wymagane. Rozmiar kołowrotka na okonie to będzie powiedzmy takie standardowe dwa, dwa i pół tysiąca. Kolejna zaleta bocznego troka to jest na pewno czucie tego zestawu. Ciężki ciężarek daje nam to, że nawet jeżeli jest wietrzna pogoda, ta linka jest cały czas napięta i ciężarek przekazuje nam wszystko, co się dzieje na dnie, czy dno jest twarde, czy dno jest miękkie. Natomiast każde branie też będzie świetnie wyczuwalne. Jeżeli chodzi o wadę, przez to, że prowadzimy przynętę przy dnie i mamy i ciężarek, i haczyk, no to jeżeli łowimy nie na twardym dnie, tylko jakimś usianą roślinnością, no to będziemy tego ściągać mnóstwo, a nawet możliwe, że łowienie będzie po prostu bocznym trokiem niemożliwe. Dzisiaj troszeczkę tak jest, że rzeczywiście tutaj tego zielska na dnie jest, no i nie pomaga. Yy, wracając do kołowrotka. Rozmiar dwa tysiące, dwa i pół tysiąca, precyzyjny hamulec, taki jak na przykład u nas w kołowrotku Favorite X jeden. Jeżeli chodzi o wędkę, w przypadku łowienia bez krętlika, czyli jak ten zestaw możemy sobie wciągnąć do, przez przelotki, może być krótsza wędka, ja używam dlatego wersji krótkiej Blue Bird do siedmiu gramów. Bardzo fajnie sobie radzi ta wędeczka. Taka wędka do czternastu gramów też będzie optymalna, jeżeli będziecie, będziecie chcieli łowić na jeszcze większych dystansach i zakładać cięższe ciężarki. Wędka na pewno musi być o szybkiej akcji albo takiej ekstra fast nawet i z bardzo czułą szczytówką, żebyście po prostu zauważyli każde branie, ale i tak na pewno poczujecie też w ręku. Chyba tyle o sprzęcie, o przynętach i sposobie wiązania i tym, co potrzebujecie w takich drobnych akcesoriach. Pogadamy za chwilę przy przywiązywaniu zestawu. No, mamy fajną rybę. Fajnie trzącha łbem. Wow! X jeden pięknie gra. Mam nadzieję, że to nie jest szczupak, bo nam po prostu odetnie zestaw. No też ten kołowrotek mam tak ustawiony właśnie bardziej pod okonie, także nie jest jakoś mocno dokręcony hamulec w nim, ale, ale jednak ryba, tak patrząc na, na jej wagę, jest całkiem spora. No chyba mamy fajny przyłów. <coughs> Przepraszam, lekka gruźlica. Szczupak. No to teraz, teraz go jakoś podebrać, żeby nie skończył z przynętą w paszczy. No i proszę bardzo, na taką małą, na taką małą przynętkę kusił się. Tylko rękaw podwinąć. Niestety dostęp do wody nie jest najlepszy, ale spróbujemy go podebrać. Ła, las pod molo. Może dlatego tych okoni tutaj tak dużo nie ma na razie, bo, bo szczupaki są dosyć aktywne. Kurde, ale dziad w dobrej kondycji. Centkowany zbój. Dobra. No dawaj, dawaj, dawaj. Widać, że on w pełni sił, wyspany. Ale ja wczoraj się położyłem późno, niestety. Dzisiaj wstałem bardzo wcześnie, żeby przyjechać tutaj do Radomia z samego rana. Więc ja jestem niewyspany, położę się tutaj na molo. Albo podbiorę szczupaka, albo się zdrzemnę. Ty, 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 ty. Chodź. No. Dawaj, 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 dawaj. Chodź, pierdzielony.
No i dupa. No i właśnie to jest też duża wada bocznego troka. A przede wszystkim tego, że nie wziąłem podbieraka, bo się nie spodziewałem szczupaków. Na szczęście był wcięty w sam kancik, dlatego tyle się z nim mogłem, powiedzmy, pobawić. Dla niego to nie zabawa. No ale odciął, tak. A teraz samo wiązanie, przygotowanie zestawu bocznego troka. Tak jak mówiłem, ja łowię z plecionką. Najpierw fluorokarbon albo żyłka. Jeżeli łowicie na żyłkę, no to macie już tutaj z głowy zero szesnaście, zero czternaście średnica żyłki. Fluorokarbon też w podobnych średnicach, coś około zero szesnaście. Akurat teraz mam zero siedemnaście i pół, ale nie jest na pewno za gruby. Wyciągamy sobie odpowiedni odcinek fluorokarbonu. Taki powiedzmy na początek około metra. Yy, Teraz już łapiemy proporcje. Zaraz będzie za późno, żeby to zrobić. Yy, Ten trok dłuższy do przynęty na początek. Ogólnie jeżeli słabo bardzo ryby żerują, to ten trok powinien być proporcjonalnie jeszcze dłuższy, ten z przynętą. Natomiast teraz to będzie tak mniej więcej trzydzieści czterdzieści centymetrów do jakichś sześćdziesięciu, siedemdziesięciu. Łapiemy sobie właśnie w tym miejscu. Teraz nakładam na siebie dwie linki. Zwilżam, żeby się ze sobą skleiły. Robię taką pętelkę. Łapię sobie kciukiem i palcem wskazującym jak szczypcami. Mocno trzymam. Wkładam palec w tę podwójną pętlę i robię jeden, dwa, trzy obroty. Wkładam kciuk. Łapię te troczki nasze z plecionki i z fluorokarbonu. Przeciągam wszystko przez oczko. Ponownie zwilżam już teraz po to, żeby nie przetarły mi się linki podczas zaciągania i żeby też węzeł się ładnie ułożył. Mamy idealny mały węzełek. Jeżeli bym łowił na główkę, to oczywiście ten trok od fluorokarbonu krótszy bym całkowicie odciął, albo w moim przypadku przeważnie odgryzł. I to już gotowe. Teraz do dłuższego troka przywiązujemy sobie haczyk. Może trochę o haczykach. Jeżeli chodzi o haczyki, haczyk z długim trzonkiem, wiadomo, wielkością dobrany do, do przynęty, którą będziecie chcieli używać. No i standardowo zwykłym węzłem, takim uninotem łapiemy, wiążemy sobie raz, dwa. Na potrzeby filmu może zrobię to nie jakoś super dokładnie.
Niestety mój dziadowski wzrok starszego pana już nie pomaga mi w wiązaniu, ale dajemy radę. Dobra. Ponownie zwilżamy przed zaciągnięciem. Odgryzamy nadmiar, albo jeżeli szanujecie uzębienie swoje, to odcinacie nożyczkami albo cążkami. A do krótszego troczka dowiązujemy ciężarek. Może być z oczkiem, może być taki y, samozaciskający się y, z regulacją jak do, do, do dropshota. No i gotowe. Tak to wygląda. Trzeba tylko jeszcze nałożyć przynętę. No i co? Zakładamy przynętę. Wyjmuję bagza, zbroję i zaraz ruszamy, spróbujemy coś złowić dla Was. No i jest pierwsza rybka. I proszę bardzo, polujemy na okonie. I jak zwykle oszukały nas. Ła. Jest ryba. Uuu. Uuu. Byłem bardzo wdzięczny. No to nie jest tak. Proszę bardzo, to no to do odebrania jeszcze. Dzięki wielkie. No, takie, takie to łowienie okoni. Na bocznego troka. No właśnie, często się tak zdarza, że zamiast okoni częstym przyłowem są przede wszystkim szczupaki na bocznego troka. O, chyba mu serduszko zabiło, nawet poczułem pod palcem. No i niestety, ponieważ nastawiamy się na okonie, odcinają zestaw, tak jak było w pierwszym przypadku dzisiaj. No ten jakimś cudem, chociaż głęboko zażarł naprawdę, przynętę, to tego fluorokarbonu naszego od Selecta nie przeciął, cienkiego. No całkiem taki fajny, grubawy już, co? Na wędce powalczył do siedmiu gramów. Proszę, powoli, ale w dobrej kondycji.
Okoni nie stwierdzono za bardzo. Jak widzicie, boczny trok jest skuteczny nie tylko na okonie, ale też na inne gatunki ryb. Dzisiaj tak naprawdę tych przyłowów było więcej niż, niż upragnionych okoni. O, kolega trochę gwiżdże. Chyba mu spieszy się do wody, więc go wypuszczamy. Poszedł jak zły. Koniec dzisiejszej przygody z bocznym trokiem. Mam nadzieję, że udało mi się Wam, tym, którzy może jeszcze nie łowili na bocznego troka, chociaż pewnie jest mało takich wędkarzy, szczególnie tych, którzy łowią okonie, wyjaśnić, jak zbudować taki zestaw, jakich przynęt używać, jak prowadzić. Były przyłowy, szczupaki, bolenie. No i tak czasami bywa w naszym wędkarstwie, ale co zrobić? Dajcie nam suba, dajcie nam lajka, jeżeli Wam się podobało. Do zobaczenia w następnym filmie. Na razie i cześć. Hej!